Cześć, siemanko, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Niemiec, gdzie właśnie spedycja kazała mi zjechać na parking i oczekiwać na dalsze instrukcje, co może oznaczać tylko jedno. Zmiany, zmiany, zmiany. Ale nie chcę was dzisiaj już zanudzać tym, skąd jadę, dokąd jadę, po co i dlaczego, tylko chcę poruszyć kwestię dwóch ważnych rzeczy, które mogą wam się przydać przy częstych podróżach za granicę, czy to w celach służbowych, czy to w celach prywatnych. Już o samym transporcie międzynarodowym tutaj nie wspominam, a mianowicie mam tutaj na myśli kartę płatniczą, której warto używać poza terytorium naszego kraju, a także kartę prepaidową, która nie będzie nas zbytnio ograniczała w swobodnym poruszaniu się po internecie w postaci okrojonych gigabajtów w pakiecie. Tych dwóch rzeczy sam osobiście używam, więc mogę Wam śmiało polecić, ale również wspomnę tutaj o jeszcze jednej karcie prepaidowej, na którą warto zwrócić uwagę, ale z którą zbytnio nie miałem do czynienia, tylko tyle wiem na jej temat, co mi tam koledzy opowiadali, którzy jej używali. Więc po prostu tutaj, jeśli chodzi o tą kartę, sami będziecie musieli bardziej zgłębić ten temat. Więc jeżeli jesteś osobą, która często podróżuje za granicę, czy to w celach prywatnych, czy to w celach służbowych, ten odcinek jest jak najbardziej dla Ciebie i powinieneś go obejrzeć do końca. Towar już rozładowany, ja dojechałem sobie na parking i teraz tak naprawdę mam dwadzieścia cztery godziny wolnego czasu, ponieważ dopiero jutro o szesnastej ładuję w tym samym miejscu, co dzisiaj rozładowałem. Z tym będę jechał do Szwecji, no trasa może być troszkę wymagająca, ale mam za to właśnie te dwadzieścia cztery godziny na odpoczynek, na takie regenerację sił, na takie na mentalne nastawienie się do tego kursu. Zresztą zobaczymy, jak pójdzie ta trasa, może wcale takiej tragedii nie będzie, bo ja zawsze często tak wyolbrzymiam z początku. W międzyczasie, jak jechałem na rozładunek, zatrzymała mnie policja, no i była taka szybka, miła, rutynowa kontrola. Na szczęście obyło się bez żadnego mandatu, ponieważ panowie jednak mnie zapytali o kontrolbucha, którego tak naprawdę powinienem pisać w Niemczech. No to kontrolbuch, dla tych, co nie wiedzą, to jest takie tacho w wersji papierowej, bym powiedział. No ale jak powiedziałem, że nie mam tego kontrolbucha, to już panowie nie drążyli dalej, tylko puścili mnie, każdy pojechał w swoją stronę i obyło się właśnie bez żadnego mandatu. Ale dobra, wracamy już do tego tematu głównego, czyli do tych kart, jakie używam właśnie w trasie. Zacznę może od tego, że banki bardzo często nam teraz oferują darmowe wypłaty z bankomatów na całym świecie, czy tam y, również płatności bezprowizyjne za granicą. No i oczywiście ja tego nie neguję, tak jest, naprawdę nic za to nie pobierają. Poza tym, że mają dosyć wysoki taki kurs walut. Załóżmy, że teraz kupuję coś za jeden euro i euro jest teraz warte cztery pięćdziesiąt, a ja jak zapłacę swoją kartą przypisaną do konta mojego bankowego w Polsce, no to za to euro zapłacę cztery siedemdziesiąt.
No to tutaj dwadzieścia groszy, no przy jednym euro, no to jakaś tam duża różnica nie jest. Ale jeżeli nazbieram sobie to wszystko w ciągu roku, no to może parę stówek oszczędności mi by przyniosło, gdybym płacił za euro cztery pięćdziesiąt. No i dlatego ja wybrałem sobie kartę, to znaczy wybrałem sobie, tak naprawdę ta karta mnie sama znalazła, ponieważ kolega, który używał, mi to zaproponował, tak sobie to przemyślałem, no i rzeczywiście fajna opcja, dlatego używam teraz karty Revolut. Ona wygląda dokładnie tak. I naprawdę jest bardzo przyjazną, że tak powiem, kartą dla kierowcy, bo dużo kierowców z tego korzysta i są z tego zadowoleni. I ja również jestem w tym gronie zadowolonych osób z Revoluta. Revolut to jest takie konto za zero. Nawet nie można do końca nazwać tego kontem, ja bym to bardziej nazwał jako subkonto. Oczywiście można u nich założyć takie typowe konto bankowe, ale to, tą wersję, którą ja mam, to jest takie, bym powiedział, właśnie subkonto, do którego sobie podpiąłem swoją kartę bankomatową, tą w, z banku, w którym mam konto, na które przychodzą pieniądze. I jak chcę po prostu doładować tą kartę, to klikam sobie tylko kwotę, jaką chcę doładować i to naprawdę parę sekund mam już pieniądze na Revolucie. Jak się zarejestrować na Revolucie? No i to jest bardzo proste, tutaj nie ma tak jak w innych bankach, że się idzie do banku, podpisuje umowę, potem się czeka na jakąś weryfikację, bla bla bla. Nie, tu jest dosyć ba- bardziej to wszystko ułatwione. Również nie musimy przez kuriera żadnych umów podpisywać, tylko rejestrujemy się na ich stronie bądź na aplikacji Revoluta i tam wypełniamy oczywiście wszystkie swoje dane, musimy zrobić zdjęcie dowodu z jednej i z drugiej strony. Nie jestem pewien, nie pamiętam dokładnie, czy nie potrzeba jeszcze drugiego dokumentu. Za to sobie ręki nie dam uciąć, bo już dawno, dawno temu się rejestrowałem. Ale jeszcze musimy do tego walnąć sobie selfiaczka, żeby potwierdzić właśnie to zdjęcie z dokumentu, jak wyglądamy naprawdę, czyli ktoś nie próbuje się tutaj za nas podszyć. Jeśli chodzi o robienie zdjęć dokumentów do tej aplikacji, czy tam na tą stronę Revoluta, to naprawdę jest to bezpieczne, to nigdzie nie wycieka. Przynajmniej w moim <laughs> przypadku nic się takiego nie zdarzyło. Jeżeli ktoś by się chciał zarejestrować właśnie na Revolucie, to na dole zostawię link polecający z mojego konta. No ja tam akurat nic z tego nie mam, ale wtedy jak się rejestrowałem, nie wiem czy to jest do tej pory, ale jak się rejestrowałem właśnie z polecenia kolegi, to po prostu miałem wysyłkę karty za darmo. Nie musiałem płacić tutaj za kuriera, który przywoził kartę, czy tam za paczkomat. Nie pamiętam już gdzie było to wysyłane, ale w każdym bądź razie przesyłkę karty miałem wtedy za darmo. Co nam daje ten Revolut? Czemu to jest tak w miarę atrakcyjne? A no właśnie, tu są bardzo atrakcyjne kursy walut, ponieważ zdajmy na to właśnie jak jest teraz euro za cztery pięćdziesiąt, to ja na Revolucie mam je za jakieś cztery pięćdziesiąt trzy, cztery pięćdziesiąt pięć, coś takiego, czyli ta różnica taka nie jest bardzo mała.
Wie, bardzo duża, bardzo mała. Różnica jest właśnie bardzo mała, ale różnica nie jest bardzo duża, no i to właśnie też są poniekąd jakieś nasze tutaj oszczędności. Do tego mamy swobodę w kupowaniu, w sprzedawaniu różnych walut. Jeżeli mamy pieniądze na Revolucie w złotówkach, no to możemy teraz sobie śmiało to wymienić na euro, na funty, na jakieś korony i tak dalej. To naprawdę możemy robić z tymi pieniędzmi wszystko, jeśli chodzi o wymianę walut. Ale dodatkowo, jeżeli płacimy gdzieś w sklepie tą kartą i mamy pieniądze w złotówkach, to nie musimy teraz w sklepie przy kasie klepać, ile potrzebujemy euro na przykład, żeby wymienić te pieniądze, tylko jak zapłacimy po prostu kartą, to po tym kursie, jaki jest aktualny przy płaceniu właśnie kartą, nam zabiera to w złotówkach. Tak jak wspomniałem, no to te zasilenie konta właśnie trwa dosłownie parę sekund, wpisujemy tylko kwotę. Minimalna kwota teraz to jest pięćdziesiąt złotych, kiedyś było dwadzieścia, teraz y, możemy zasilić Revoluta za minimalną kwotę pięćdziesięciu złotych. Nie wiem, czy już o tym mówiłem, nie pamiętam, ale za prowadzenie tego konta nie płacimy nic, dosłownie nic. Jeżeli po prostu nam nie pasują tutaj limity, ponieważ na tym darmowym koncie są limity osiemset złotych i to jest jeden chyba tylko z nielicznych minusów, jeśli chodzi o Revoluta. osiemset złotych jest na wypłatę z bankomatów, równowartość osiemset złotych, bo możemy oczywiście wypłacić pieniądze w euro, możemy wypłacić pieniądze, nie wiem, w dolarach, w funtach czy w jakichś tam koronach. Ale równowartość limitu takiego miesięcznego na wypłaty z bankomatów to jest właśnie osiemset złotych. Do tego, jeżeli nasi znajomi mają Revoluta, to możemy sobie łatwo przesyłać pieniądze. Nie musimy klepać teraz całego numeru konta i tak dalej, tylko Revolut jest podpięty pod numer telefonu. Jeżeli mamy w kontaktach kolegę właśnie z Revolutem, to śmiało możemy mu przelać pieniądze, nie pytając go jeszcze o numer konta i tak dalej, ponieważ wybieramy w Revolucie tam jego numer telefonu, jaki jest podany, i wtedy pieniądze wędrują do niego na konto Revoluta właśnie. Do tego Revolut jeszcze nam oferuje różne tam y, takie udogodnienia, nie wiem, podziały wydatków, ile wydaliśmy na jedzenie, ile wydaliśmy, nie wiem, na mechanika, ile wydaliśmy na jakieś inne rzeczy. Ale to jest taka kropla w morzu tego, co nam oferuje właśnie ta aplikacja Revoluta i naprawdę jest bardzo intuicyjna i łatwo się po niej poruszać. No jeśli chodzi o Revoluta, to myślę, że dalej to wy możecie sobie tutaj zgłębiać ten temat. To, co dla mnie najważniejsze, najważniejsze plusy tego Revoluta, to chyba powiedziałem. No jeden minus to właśnie w postaci ograniczenia tych wypłat z bankomatów. I jeszcze jakieś inne są tam ograniczenia, ale za bardzo mnie one nie dotyczą, dlatego nie jestem w stanie wam im, ich przedstawić. A jeżeli ktoś chciałby mieć właśnie więcej, nie osiemset złotych limitu, no to można oczywiście wziąć wersje płatne tego Revoluta, ale myślę, że jak ktoś właśnie wyjeżdża raz na jakiś czas, to to jak najbardziej wystarcza.
No to przejdźmy sobie teraz do tych kart prepaidowych, o których na samym początku wspominałem. I zacznę od takiego wstępu, że właśnie operatorzy polskich sieci komórkowych teraz do każdego abonamentu tak naprawdę dorzucają nam transfer danych za granicą w postaci oczywiście gigabajtów. No może to nie są jakieś zawrotne ilości tych gigabajtów, bo to się waha od trzech tak do siedmiu giga przy takich normalnych abonamentach oczywiście mówię, bo przy wyższych wiadomo ta liczba gigabajtów będzie również wyższa. Ale również możemy dzwonić za darmo, es em esować również za darmo, bez limitów gdzieś za granicą. I to jest jak najbardziej fajne dla osób, które raz na jakiś czas gdzieś wyjeżdżają za granicę na wakacje i z tego naprawdę wtedy fajnie się korzysta, taka dodatkowa usługa jest super. Ale są też osoby takie jak ja, że więcej przebywam za granicą niż w Polsce. No i pomimo tego, że płacę ten abonament, to również wchodzi tutaj coś takiego jak polityka uczciwego korzystania i wtedy za każdy transfer danych, za każde es em esy, za każde rozmowy z polskimi numerami oczywiście dodatkowo płacę. No i tutaj naprzeciw wychodzi nam angielska sieć Voxi. Tutaj logo powinniście teraz zobaczyć, żebyście mniej więcej wiedzieli, jak to wygląda. I ta karta jest do kupienia oczywiście w Anglii, częściej na stacjach B P czy w jakichś sklepach za dziewięćdziesiąt dziewięć pensów i to jest taki pusty starter. Taką kartę również możemy zakupić gdzieś przez internet, bo ktoś tam sobie gdzieś tam kupił te karty i teraz je sprzedaje, więc nie ma problemu tak naprawdę z nabyciem takiej karty. Jeżeli już mamy taką kartę, oczywiście możemy ją już włożyć do telefonu, ale przede wszystkim najpierw musimy ją zarejestrować. Więc wchodzimy sobie na stronę Voxi, będziecie mieli podane oczywiście na tym starterze, jak to zarejestrować, ale wtedy wchodzimy na stronę Voxi, bo aplikacji niestety swojej nie mają. No i podajemy tam wszystkie swoje dane, podpinamy kartę bankomatową, bo oczywiście skądś musi ściągać to co miesiąc. Dlatego trzeba taką czynność wykonać i wybieramy sobie pakiety. No i tutaj na tych pakietach teraz się zatrzymamy, ponieważ są naprawdę bardzo korzystne. Już Wam wymieniam tutaj te pakiety, już sobie patrzę tutaj w telefonie, sobie specjalnie otworzyłem, żeby mieć ściągawkę, jakie są aktualne pakiety. No i mamy sześć giga internetu za dziesięć funtów, plus nieograniczoną ilość na media społecznościowe, na te Facebooki, Messengery i tak dalej, i tak dalej. I to mamy właśnie za dziesięć funtów. Taki pakiet, bym powiedział, troszkę lightowy dla osób, które dużo nie korzystają właśnie z internetu, a chcą w miarę mieć, y, jakąś ilość tych gigabajtów plus te właśnie media społecznościowe za niską cenę. Następny pakiet, jaki mamy, to mamy dwanaście gigabajtów internetu do wykorzystania, oczywiście w sieci już pięć G. Do tego niekończące się również media społecznościowe.
I jakieś Endless Video, akurat ja nie wiem, co to jest. I to kosztuje dwanaście funtów. Następny pakiet, jaki mamy, no to mamy ten, który ja właśnie korzystam, za piętnaście funtów mamy piętnaście giga internetu, ale poza tymi piętnastoma giga internetu mamy również właśnie niekończące się media społecznościowe, czyli Facebook, Messenger, nie wiem jeszcze, co tam jest dokładnie wymienione, ale przede wszystkim z tego się korzysta, dlatego tutaj mamy nieograniczoną ilość danych na to, ale również dodatkowo jeszcze tutaj są dwie fajne opcje, ponieważ mamy niekończącą się ilość danych na YouTube'a. Dzięki temu mogę tak bezproblemowo sobie dodawać za granicą filmiki na YouTubie. I również mamy tutaj niekończącą się ilość danych na Netflixa. I to myślę, że to się bardzo też przydaje kierowcom, żeby sobie właśnie jakiś fajny film obejrzeć gdzieś, a nie musieć myśleć w domu, jaki tutaj film pobrać. Więc to jak najbardziej ten pakiet jest fajny, bo nie jest jeszcze jakiś super drogi. Mamy te, tych gigabajtów wystarczająco, a dodatkowo właśnie nieograniczonej ilości na te rzeczy, które wymieniłem. No i następny pakiet danych mamy czterdzieści pięć giga, plus oczywiście to wszystko, co było w poprzednim pakiecie, którym, o którym mówiłem, i on jest warty dwadzieścia funtów. I również tutaj dla takich, bym powiedział, mocno wykorzystujących internet jest pakiet niekończącej się ilości danych na wszystko za trzydzieści pięć funtów. No i takie właśnie mamy pakiety na Voxi i jak najbardziej są super, na fajnie się z tego korzysta. No i tak jak wspominałem, możemy z tego korzystać w całej Unii Europejskiej, dodatkowo doliczając Szwajcarię i Norwegię, i tam bez problemu chodzi ta sieć Voxi. Ale tutaj jest taki jeszcze mały kruczek, bo możemy oczywiście dzwonić bez limitów i es em esować na wszystkie numery, już nie tylko na polskie. Ale za to w Anglii jak jesteśmy, to jeżeli płaci-, dzwonimy właśnie na zagraniczne numery, w tym też polskie, to będziemy mogli dodatkowo zapłacić. To znaczy inaczej, Voxi nas nie połączy, zacznie nam gadać właśnie, że nie masz wystarczających środków, żeby zadzwonić na te numery. I tutaj jest właśnie taki malutki kruczek, który nas troszkę ogranicza, ale myślę, że to jest do przeżycia. Tutaj nie ma również polityki uczciwego korzystania, to znaczy były tam jakieś gdzieś na Facebooku przesłanki, że jest taka polityka uczciwego korzystania, ale jeszcze ani razu mi nie przyszedł taki S M S. Tak samo moim znajomym, którzy również korzystają z Voxi, też takie S M S-y nie przychodziły, więc nie mogę tutaj tego potwierdzić. Ja póki co uważam, że nie ma tutaj właśnie tej polityki uczciwego korzystania. Jeśli chodzi o kartę Voxi, to chyba wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Wymieniłem te jej plusy. Jest jeden właśnie ten malutki minusik, ale to jest w niczym tak naprawdę nie przeszkadza. No i tutaj miałem wspomnieć jeszcze o jednej tej karcie prepaidowej. Jest to Free Mobile francuski. No co prawda ja za dużo właśnie na ten temat nie wiem, ale jest warty uwagi, dlatego że może nie tyle co przez pakiety, bo tam z tego co wiem to za dwadzieścia euro jest pakiet dwadzieścia pięć giga chyba na całą Unię Europejską i sto giga do wykorzystania właśnie we Francji. I również te S M S-y, minuty też, y, są nieograniczone.
Ale dlaczego warto zwrócić na nią uwagę? Z tego względu, że tutaj wymieniłem właśnie w Voxi można korzystać w całej Unii Europejskiej plus Szwajcaria i Norwegia, a Free Mobile ma właśnie więcej tych krajów, ponieważ na Ukrainie również on działa, działa nie wiem czy na Serbii i tak dalej, na tych takich, bym powiedział, dzikich krajach, ale no mówię, jeśli chodzi o tą kartę, to musicie sami zgłębić temat, bo ja za dużo na jej temat nie wiem i po prostu chciałem wam powiedzieć, że coś takiego istnieje, na, na co po prostu warto zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o temat kart płatniczych, kart prepaidowych, no kartę płatniczą akurat jedną wam tutaj podałem, ponieważ z niej korzystam, jestem z tego zadowolony. Jeśli chodzi o karty prepaidowe, no to najbardziej właśnie chciałem wam tutaj Voxi polecić, bo też z tego korzystam i jestem z tego bardzo zadowolony. No i jeśli chodzi o ten temat kart prepaidowych, kart płatniczych, to będzie na dzisiaj tyle ode mnie. Oczywiście bardzo dziękuję wam za uwagę. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału i kliknijcie sobie od razu dzwoneczek, a wtedy każdy nowy film, czy też instruktaż dotyczący pracy na busie, czy jakieś inne porady związane z tą robotą, będziecie mieć po prostu na wyciągnięcie ręki. Również zachęcam do obserwacji mnie na Facebooku oraz Instagramie. Linki oczywiście znajdziecie poniżej w opisie. A na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.